Witam serdecznie. Cóż my tu widzimy? Widzimy, że ciężko jest. Ciężko jest. Na przykład jak pójdziemy tu i tu, to nas przyblokuje i nie zdążymy. I nie zdążymy. I nie zdążymy. I nie zdążymy. I pion dochodzi. Ale jeżeli znamy partię Szlaga Huas i tamto odpychanie barkiem, to z pewnością wiemy, że pionka też pchnąć nie należy, bo czarny do pionka ma bliziutko. Ale idziemy królem ze prawej strony. On pcha. Idziemy królem z prawej strony. I teraz już zdążymy. I teraz już zdążymy. Zdążymy zamknąć czarnego króla <clears throat> w narożniku. I albo będziemy sobie chodzić, albo damy mu pata. Dziękuję za uwagę.